Od Bitcoina. Proszę o informację na czacie, czy widać, czy słychać. Dajcie znać, już wystartowaliśmy. Widać, jest ok. Pierwsze informacje się pojawiają. O, jakieś załamanie pogody w Częstochowie, grzmoty. Dajcie znać, jaka tam pogoda u Was. Ale tutaj śnieżyca na maksa, właśnie <laughs> spojrzałem za okno i chyba w całej Polsce, nie? Mam nadzieję, że tutaj nie wpłynie to jakoś na brak prądu w naszym biurze, coś takiego. Ale dobra, zaczynamy, słuchajcie, od Bitcoina tutaj na interwale H1. Na interwale H1 jest no, dosyć ciekawy układ, tak? Ciekawy układ. Też proszę o potwierdzenie osób na czacie oglądających na YouTubie, na naszym kanale, ok? Dajcie znać, czy widać, czy słychać. Nawet widać to troszeczkę lepiej na no, M30 też tak zbyt nisko nie chcę schodzić, bo chcę Wam pokazać bardzo fajną zależność, tak? Na Bitcoinie. O, tutaj Diego napisał, że zimno, ale słonecznie w Londynie. No tutaj odwrotnie i chociaż nie jest aż tak zimno, ale bardzo nieprzyjemnie, ciemno się zrobiło i straszna zamieć, nie? <laughs> No dawno nie pamiętam, dobrze, że siedzimy w biurze, a nie gdzieś tam na zewnątrz, nie, bo <laughs> nieprzyjemnie. Dobra, lecimy, słuchajcie, jeżeli chodzi o to, jak wysoko możemy podbić na Bitcoinie, no to jest taki poziom bardzo lokalny, tak? Natomiast na co zwracam uwagę na samym początku, no to przede wszystkim to, że rynek cały czas Bitcoina zakłada dalsze spadki, tak? Dlaczego? Dlatego, że zachowuje się trójfalowo. To wiemy z teorii fal Elliotta. Łączymy zawsze Elliotta, tak, na zasadzie Fibonacci, fale, wolumen, prawda? Jeżeli widzimy, że pewne sekwencje się układają i one się powtarzają i to cały czas się pojawia, to znaczy, że jakby cały czas trend czy kierunek będzie prawdopodobnie kontynuowany. I tutaj Wam pokażę te zależności szybciutko, bo one były pokazywane, doskonale je widać, no ale też tytułem przypomnienia. Proszę zobaczyć, tutaj mamy trzy fale A, B, B, C i C, D. I tutaj znowu pojawiają się trzy fale. Co to oznacza? Dlaczego tak, to jest takie istotne? Ano dlatego, że w momencie, jeżeli rynek widzi takie trzy fale i zaczyna je rysować, to znaczy, że te kolejne impulsy, ruchy spadkowe, czyli z targetem poniżej 40 tysięcy na Bitcoinie, stają się jak najbardziej realne. Dlaczego to 61 będzie takim ważnym oporem? No tutaj oczywiście szereg mierzeń dodatkowych dochodzi, tak? Między innymi 161, które w tym momencie pokazuje, dochodzi ZZB taki ukryty, ale jak się przyjrzymy, to proszę zobaczyć, jak precyzyjnie ten poziom wcześniej, zobaczcie tutaj dolne cienie, dolne, widzimy tutaj taki ukryty ZZB w połączeniu, no nie ukrywajmy, z tymi poziomami, które są najważniejsze, tak, małe, duże fi, czyli 61, 161, no i piękny zaporek gdzieś tam na 43. Uważam, że to jest taki sufit, wyżej raczej tych poziomów no pewnie nie przetestujemy, nawet nie wiem, czy ten zobaczymy. Zresztą widzimy, że sentyment jest cały czas negatywny. Zaraz zobaczymy sobie jeszcze na tablicę, jak to wygląda na Market Watchu.
W kontekście krypto. No jeżeli jest na czerwono, a widzimy od minus 5, no nie ma jakiejś tragedii, krew się nie leje, tak? Natomiast sentyment no raczej pozostawia dużo do życzenia, no bo widzimy jakieś tam symboliczne plusy na Cardano. Za chwilkę sobie oczywiście omówimy, co tam się stało, nie wiem, jakiś news poszedł może, chyba że technicznie coś wypełnili, ale jakby ten szeroki rynek, te duże, mocne krypto, które są od wielu, wielu lat już notowane, kapitalizowane, istnieją, no to widzimy, że jednak one ten rynek dominują. No i tutaj jednak jest nieciekawie, przynajmniej od strony technicznej, ale też takiego sentymentu. Zobaczmy, co się dzieje na tym Cardano, co tam 9% wystrzału spowodowało na interwale 4-godzinowym. Tutaj rozgrywamy prawdopodobnie taki szeroki one-to-one. Jestem bardzo ciekawy, czy już ten poziom został zaatakowany, czy on będzie zaatakowany. Mierzymy, no i za chwilkę odpowiedź otrzymamy, tak? Chodzi oczywiście o mierzenie FS100 i pytanie, co się dzieje w momencie, jak rynek był na poziomie 1,50. No na razie walczymy i wybijamy. Zobaczcie, 1,50 wybite, <clears throat> 1,52 na celowniku, no i tutaj wydłużenie Fibonacciego aż o sobie chciałoby przypomnieć, tak? Na pewno dodajemy mierzenie wewnętrzne ostatniej fali od szczytu do dołka, mamy 50, mamy 61, mamy ZZB, no mamy potencjał na wzrost, jeszcze tak zwaną korektę claytonowską pomierzę, żeby upewnić się, czy to 161 jest wzmocnione. Jest wzmocnione i tutaj mamy gotową odpowiedź. Po pierwsze, poziomy 1,7626, tak? No wydłużenie Fibonacciego, z tym się nie dyskutuje. Kolejny poziom, z którym też się raczej nie dyskutuje, bym powiedział, że nawet ważniejszy niż ten niebieski, no to kombinacja małego i dużego. No w tym momencie Cardano, jeżeli się rozpędził i będzie ten popyt się utrzymywał, to jest duża szansa, zresztą widzimy, że obroty się podniosły, jeżeli to się utrzyma, nie będzie załamania jakiegoś na rynku Bitcoina, no to jest szansa, że Cardano naprawdę w te rejony nawet 1,90 się zbliży, 1,76 na początek, także potencjał przynajmniej technicznie do wzrostów dalszy jest. Jeżeli chodzi o Ethereum, zobaczmy, co się dzieje na ETH. Tak jak mówiłem, te krypto o takiej dużej kapitalizacji, tutaj sentyment się nie zmienił i w mojej ocenie się nie zmieni jeszcze przez najbliższe dni, bo tak jak mówię, technicznie nic na to jeszcze nie wskazuje, nie zapowiada. Tutaj może jakieś wsparcia wynikające z geometrii, no i oczywiście z mierzeń FIBO, zaraz sobie to pomierzymy, ustalimy, które scenariusze mają sens, które nie. Tutaj mamy A, B, B, C i C, D, tu mamy punkt B na tym dołeczku, 50, no coś byśmy mieli, prawda, na górze A, tu B, C i D, czyli typowy zygzak, AB równa się CD, doskonale setup nam znany, prawda, to jest lokalne wsparcie, ale uważałbym, tak jak mówię, to są setupy takie na ewentualną reakcję, ale nie sądzę, żeby one powstrzymały tutaj, jeżeli naprawdę te spadki mocniejsze by się pojawiły. Sentyment, pamiętajmy, jest cały czas na czerwono, lokalne wsparcie 3160 do obserwacji, tak jak mówię, ja w to nie wierzę, nie? A także raczej żadnych ruchów nie wykonuję, zwłaszcza dosyć dużo okazji jest na walutach fiducjarnych, na Forexie po prostu, tak?
I tam raczej obserwuję Litecoin, między innymi dolar do złotego, tak jak przed chwilą analizowałem, pokazywałem, no <clears throat> troszkę okazji mamy. Jeżeli chodzi o Litecoina, na LTC, tutaj bardzo szeroka geometria, ona w tym momencie do zaznaczenia i do obserwacji jest kluczowa, to jest to mierzenie na 164,80. Proszę zobaczyć, że ta strefa podażowa wynikająca i z mierzenia, i tutaj tak naprawdę z wcześniejszej reakcji ceny, no bo jak dobrze się przyjrzymy, no to cały czas tutaj ta reakcja ceny była i to tak naprawdę nie jedna, nie dwie, a było ich kilka, tak, począwszy właśnie od tych poziomów, które zaznaczam, skończywszy na mierzeniu wzmocnionym właśnie FS100. Bardzo ważny opór 165. Uważam, że cena Litecoina do tego miejsca dąży, ale nie wyżej, tak? Podobnie jak na Bitcoinie. Troszkę miejsca mamy, ale 43 tysiące jest szklanym sufitem. To jest sytuacja analogicznie no bardzo podobna, tak? 165, ale raczej nie wyżej. Może wypełnimy tego szerokiego one-to-one'a, ale też nie jest to jakoś bardzo prawdopodobne przy obecnym sentymencie. Zobaczmy na Ripple, co takiego się dzieje. Już sprawdzamy, DOT oczywiście będzie, tak, na spokojnie, wszystko sobie przeanalizujemy. No Ripple też nie wygląda dobrze, też nie wygląda dobrze, niby te dolne cienie informują, czy też sugerują nas, że ten popyt się pojawia, natomiast ja jestem na wszelkiego rodzaju takie pinbary tak zwane, czy też fejkowe dolne cienie, no uczulony, tak, w kontekście tego, że może być to po prostu pułapka, także proszę się nie dać nabrać, nie sądzę, żeby to był popyt prawdziwy, to mogą być takie zmyłki, które po prostu mają nas wprowadzić w błąd, więc ten Ripple też technicznie mi się nie podoba. Zobaczmy, co się dzieje na Dashu, szybki rzut oka. Zaraz, mamy Dasha, czy nie mamy? Nie, Polkadot miała być, sorki, Polkadot, tak, pomyliłem Dasha z Dotem. Polka wygląda lepiej, tak, no na Docie coś tam się zaczyna dziać, ale też, zobaczcie, działa FIBO, cały czas w kontekście FIBO na spadki, jakby w tych proporcjach się układamy, zobaczcie, 61 wybronione, układ trójfalowy, już to pokazuje, czyli jakby wszystkie znaki na niebie i na rynku, na wykresach pokazują, że mamy połączenie FIBO, falowości i negatywnego spadkowego sentymentu, więc to raczej oznacza tylko jedno. Nie ma żadnych okazji, więc naprawdę na siłę nie będę analizował. Możemy sobie jeszcze gdzieś tam zrobić jedną na koniec, co tam potrzebujecie. Oczywiście z tych większych, no zaraz wybierzemy coś z Market Watch, a z tych największych krypto. Binance'a możemy przeanalizować, co sądzicie o tym? BNB, padło pytanie, no to już bierzemy na warsztat, tak? Binance Coina, mamy strefę wsparcia troszeczkę niżej, już Wam pokazuję, co takiego na BNB się znajduje. Na pewno pomierzyłem cały ten ruch wzrostowy, tak? Cały ten Ruch od dołka do szczytu wygląda ciekawie, ale tylko ciekawie technicznie, tak? 61,8, no bo jest bardzo ładnie połączone z ZZB, a to wszystko, co jest połączone z ZZB, z FIBO, wiadomo, że techniczny sens jakieś tam znaczenie ma, prawda? 441,14, wsparcie jest, ale widzimy potencjał na spadki mamy, więc ewentualnie do obserwacji ten poziom, ale tak jak mówię, jeżeli sentyment się utrzyma negatywny, tak jak obecnie na Bitcoinie, no to sam poziom FIBO, tak, na Binance Coinie nie wystarczy. No pamiętajmy, tak, musimy mieć tego świadomość. Ok, tyle na dzisiaj. Szybki ekspres kryptowalutowy. Pamiętajcie, codziennie o 12 jest Forex, o 12:15 krypto, od poniedziałku do piątku. Jutro bardzo ważny webinar, Instytut, pierwsze spotkanie o 18, a w piątek FIBO TV. Także będzie się działo, intensywny tydzień przełomowy, bym powiedział, dwa duże projekty ujrzą światło dzienne, także bądźcie z nami na bieżąco. Łapka w górę, kto jeszcze nie przybił wirtualnej piątki. No i do zobaczenia, do usłyszenia. Powodzenia na nowy tydzień, trzymajcie się, cześć.